Dzień dobry, dzień dobry w sobotę. Właśnie robię śniadanie dla nas. Dzisiaj pobudkę mieliśmy, musiałam budzik nastawiać, bo zaraz gdzieś wyruszamy. Śniadanko najpierw, połowa rodziny jajka na twardo, połowa na miękko. Pokroję warzywka, tutaj mamy serki i każdy będzie sobie brał, na co ma ochotę. Wyruszyliśmy trochę w poszukiwaniu śniegu. Patrzyłam na kamerkach, to tam gdzie jedziemy powinno go troszeczkę być. Powiem Wam szczerze, że już myślę o grudniu, o vlogmasach i jedziemy zobaczyć, czy uda nam się nagrać jakieś intro, czyli taka, taki wstępik do vlogmasa. No i oczywiście sobie miło też spędzimy czas, gdzieś pójdziemy na obiad, ale nie za długo, bo dzisiaj u nas będą kopać buraki. O której, Grzesiu? O siedemnastej, tak?
No jakoś tak.
Przez całą noc, więc dzień mamy wolny, ale nocka u Grześka będzie zarwana. Jak ja lubię niedzielę, wszystko tak trochę wolniej biegnie i jest czas na złapanie oddechu. Zapraszam Was serdecznie na nowy film, w którym odpowiadałam na Wasze pytania. Jest naprawdę długi. Myślę, że niektóre tematy wyczerpałam i naprawdę tak starałam się od serca opowiadać. Myślę, że możecie sobie gdzieś tam mnie w tle odpalić. Niekoniecznie musicie oglądać, ale nawet posłuchać, więc zostawiam Wam tutaj link.